Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak w prosty sposób zainstalować napęd do rolety zewnętrznej. Będziemy potrzebowali do tego wiertarki, śrubokrętu, kilku śrub. Instalację napędu rozpoczynamy od opuszczenia rolety. Następnie robimy supeł na pasku zwijacza. Następnie demontujemy wieszaki. Następnie demontujemy prowadnicę taśmy, po czym wyciągamy rurę nawojową z obsadką. Po demontażu rury ściągamy koło nawojowe z obsadką. Na napędzie zakładamy odpowiednią adaptację w zależności od rodzaju rury nawojowej. Następnie przykładamy naszą rurę nawojową i odmierzamy miejsce, w którym zabierak napędu będzie zabezpieczony wraz z rurą, żeby nie było żadnego przesunięcia. W tym celu możemy użyć markera, aby zaznaczyć miejsce, w którym będziemy zabezpieczać rurę nawojową nitem bądź wkrętem. Wkładamy nasz napęd do rury, a następnie robimy mały otwór w miejscu, w którym zaznaczyliśmy go wcześniej markerem. Po wywierceniu otworu zabezpieczamy miejsce za pomocą wkręta. Po demontażu zwijacza zaczynamy od montażu uchwytu w boczku skrzynki roletowej. Po zamocowaniu uchwytu przystępujemy do montażu napędu. Przy montażu napędu zwracamy uwagę, aby przewód zasilający, w naszym przypadku gniazdo do podłączenia ładowania, znajdowało się ku dołowi. Zwracamy też uwagę, aby mieć możliwość dostępu do mikrowyłącznika napędu, który posłuży nam do wprowadzenia napędu w tryb programowania. W pierwszej kolejności zabezpieczamy jednak nasz napęd za pomocą, za pomocą zawleczek. Po zamocowaniu napędu wraz z uchwytem przystępujemy do montażu wieszaków blokady. Po zamontowaniu napędu przystępujemy do programowania. W tym celu użyję mikrowyłącznika, który znajduje się na głowicy napędu, aby wprowadzić napęd w tryb programowania pierwszego pilota. Przytrzymuję mikrowyłącznik przez około dwie trzy sekundy, a następnie przytrzymuję przycisk stop przez około dwie trzy sekundy, aby zaprogramować nasz pilot.
Nasz napęd akurat w tym momencie ma zaprogramowane położenia krańcowe. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobić, odsyłam Was do naszego poprzedniego filmu. Do napędu możemy zastosować również panel solarny, który pełni pewnego rodzaju funkcję akumulatora w przypadku braku zasilania. Napęd możemy podłączyć za pomocą dołączonej wtyczki. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w w kropka yooda kropka p l.